Tutaj na targu staroci w Raciborzu mamy przyjemność porozmawiać z jednym z właścicieli stoiska i pana stoisko się wyróżnia, bo na każdym stoisku jest mydło i powidło, a pan ma taką dominację, jeżeli chodzi o taki retro sprzęt, można powiedzieć.
Mhm.
Chociaż takie magnetofony na tym targu, pamiętam w latach dziewięćdziesiątych, jakby było Telefunkena, <laughs> taki ten, to by było rarytas w ogóle super, trzeba było być bogatym, żeby to kupić.
Bywam. Tak.
Ale okej, proszę powiedzieć, co pan dzisiaj ma, co to są za sprzęty?
To znaczy tak, e, głównie są to e, radia lampowe mm, różnych, różnych sprzętów. Przeważnie to są niemieckie radia. Loewe Opta, Schaub-Lorenz. Ja głównie zajmuję się renowacją tych Schaub-Lorenzów, a to dlatego, że ja ich bardzo lubię robić.
Mhm. Mhm.
One konstrukcyjnie są tak dopracowane, że to jest uciecha, jak się po prostu tam do środka dostanie.
Mhm.
Mm.
Z jakiego okresu to jest sprzęt? Kiedy on powstał?
To są radia, ten akurat jest lata sześćdziesiąte.
Ach, no to on ma bardzo <laughs> już...
Tak, to jest, to jest dziadek, że tak powiem, nie?
No. Mhm, mhm. Ale gra i rozumiem, że U K F wszystko spokojnie sobie radzi.
Wszystkie, wszyst-, wszystkie grają, wszystko, co tu jest, to wszystko gra.
Mhm. O, ma dwie anteny, to jest rzadko spotykane, jakby nie patrzeć.
Znaczy Schaub-Lorenz, on akurat ma tak, że jedna antena, jedna, zaci-, jedna zasila U K F, a tamta druga, ona głównie pracuje z e, mitywelą, czyli e, średnia, średnia fala, średnia fala, nie?
Dlaczego, no? Mhm. Średnie, tak. Mhm, mhm. <laughs> Dobra.
No tak, ta krótka też, on też współpracuje, natomiast mm, ładnie też na, na naszej jedynce to chodzi, Warszawa też to ściąga na długiej.
No. O, o. No tu ma pan, dzisiaj w Raciborzu jest polskie radio.
Tak, tak, na długiej.
<laughs> To może pan pokazać, że na takich falach można znaleźć się jeszcze.
Mm. Tak, tak.
Mhm.
Później następną rzeczą to są y, gramofony. Gramofony też y, już starsze. Y,
Ale widzę na przykład Loewe, to jest taka marka, która do dzisiaj funkcjonuje, no głównie chyba w telewizorach, jeżeli się nie mylę, ale kiedyś rozumiem, że to był telewizor.
tak, to Loewe to była wysokiej klasy wtedy marka, marka niemiecka.
No. I tak chyba zostało z telewizorami też, to są takie lepsze jakości.
Tak, tylko że one już w tej chwili właściwie mało, mało.
Też mało, tak, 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 tak.
Japończycy praktycznie wymucili wszystko, nie?
Wszystko zabrali. Mhm, mhm.
A tak jeszcze powiem z innej beczki, e, obecny sprzęt po prostu temu nie dorównuje.
Ale jest moda na e, gramofony, na płyty winylowe. Ona wróciła, to co się dzieje.
Tak.
Pan ma tutaj dzisiaj cztery aż, no z tym Toshibę. No to Toshiba to jest w ogóle jakiś kombajn.
To jest kombajn.
E, właśnie, wszystko w jednym.
To jest, to jest kombajn i to też pięknie chodzi, jest odrestaurowany, bo to on, całe te sprzęty, one po prostu, jak one do mnie przychodzą, to są sprzęty, które nie działają. Nie? I ja to, ja to odrestaurowuję, załóżmy od elektroniki po całą po skrzynkę.
Ale musi pan części zdobyć, to co, gdzieś po internecie, tak?
To znaczy nie, Też w internecie, a czasami, czas, w większości mam dawców.
Czy nie? Nie. Przez innych dawców.
Mm, I stąd to, stąd, stąd to, stąd to później jedno coś robię, ale coś porządnego.
Wiem, wierzę. No.
To są ładne.
Chyba odtwarzacza kompaktowego pan tutaj nie ma, ale ma pan Rammsteina, <laughs> ma pan płytę kompaktową.
Tak.
To jest pana jakiś zespół, który pan ceni? Bo pan, to pięknie, bo pan trochę takiej daty podejrzewam, że <laughs> bardziej by pan, no tak, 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 że bardziej pieśni kościelne by pan słuchał.
Lubię. Lubię. No już leciwy, <laughs> ale le, tak. To znaczy, tak, Rammstein to jest, to jest w ogóle, to jest rarytas.
A, mhm.
Muzyka jest bardzo taka energiczna.
Prawda, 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 super, dobrze.
Lubię ją, lubię ją. No. Mm, mm.
Niech pan powie jeszcze, rzućmy cenami, bo to na pewno nie są, pan też wkłada w to dużo pracy. Na przykład ten klasyk radiowy, to jest cena?
Ten akurat jest bardzo drogi.
Wierzę, proszę powiedzieć. No, no to to jest coś kolekcjonerskiego, prawda?
tysiąc pięćset złotych.
I rzeczywiście trudno chyba sprzedać to z ulicy, ale być może ktoś się trafi, prawda?
Tak, to jest kolekcjonerski sprzęt. Znaczy wczoraj sprzedałem dwa.
Mhm. A, no to proszę, ale nie tu tylko, że rozumiem,
Tak.
ale na innym targu, tak?
Na innym, na innym.
No, no to super, no to, to czyli jest.
Mm, mm.
Tutaj mamy też mniejszego tego Schauba Lorenza, prawda? Tam jest takie bardziej plażowe jakby.
Tak, ten, ten to nie jest drogi, to już jest sprzęt gdzieś tak sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt złotych, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm. No wyglądają jak nowe, wie pan, wyglądają jak ze sklepu.
Proszę pana, do mnie to trafia naprawdę w opłakanym stanie.
<laughs> Jakby, no, no, no.
Ten jest akurat zrobiony z Czech.
Bo pan je czyści chyba też, prawda?
No, one to, tu jest, tu jest akurat y, całość y, tej skóry, to jest nowe.
Bo one są czyściutkie. No.
Ja to, ja skórę też robię. Cała ta skóra jest nowa.
Niesamowite.
No i starą ściągam, nową zakładam. I <laughs>
To pan jest cudotwórcą. E, Jeszcze gramofony w jakiej cenie?
gramofony w granicach od cztery, od pięciuset w zasadzie na dół.
Okej, bo to nie są takie zwykłe. Dual jest marką, prawda?
Mm.
To, to jest...
Tak, Dual to jest w ogóle, to jest szpica dla mnie, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Dual.
Faktycznie.
I Elac, i Elac.
To też jest tutaj, prawda? To jest Elac.
Tak, tak. To jest, to już jest naprawdę wysokiej klasy sprzęt.
Mhm. Dobra.
Zresztą same te, te, te rozłożenia techniczne są tak dopracowane. Można tylko klasnąć temu.
Dlaczego tak jest, że kiedyś robiono lepsze sprzęty? <laughs> Dlaczego teraz się takich nie robi? Bo teraz to wie pan, pięć lat i do widzenia, trzeba wyrzucać.
Wie pan,
No.
to się wszystko zgadza. Jak pan, ja wychodzę z założenia, że obojętnie czy to jest radio, czy to jest gramofon, jak ja go podniosę i to waży, to jest dobre.
A, rozumiem, rozumiem.
Natomiast jak ja to podniosę i wie pan, to, to jest kilogram, no to ja dziękuję za to.
Na targu w Raciborzu co, co edycję? Bardzo przepraszam, żebym tutaj nic nie zniszczył. No, co edycję?
Przeważnie tak, przeważnie jestem w, w Raciborzu.
Mhm.
W Raciborzu w zasadzie i w Wodzisławiu i dalej nie jeżdżę.
Mhm.
Nie?
Mhm. Dobra. Jeszcze z godności można pana przedstawić?
Moje nazwisko Zygfryd Fojcik.
Dobrze. A jakby pana chcieć znaleźć, że trafić do pana z jakimś takim sprzętem, to gdzie pana szukać?
To znaczy ja generalnie Nie, nie.
To pan się nie reklamuje. To trzeba pana <laughs> dotrzeć przez poleconego klienta.
Tak, tak, dokładnie.
Okej, okej, dobrze. A najlepiej na, przez obecność na targu można się z panem umówić na przykład.
Tak, tu tak, tu, tu, tu jestem w Wodzisławiu i, i tu ze względów tam zdrowotnych nie, nie jeżdżę dalej, bo też bym pojechał, a nie mogę.
No, no i super. No. Jasne, jasne. Pięknie, bardzo dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję również.
Super. No.
Dziękuję.